Godzina 21:55. Ziarno wystudzone. Przewiozłem część kukurydzy do tamtego końca, jak możecie zauważyć. Także powiedzmy, że około 11 godzin zrobiłem dwa pełne cykle suszarni, co daje nam około 5,5 godziny na jeden cykl. Uważam, że to jest bardzo fajny wynik. Jak na tą wilgotność i ogólne warunki, no to no naprawdę fajnie, naprawdę fajnie. Zobaczymy, co będzie dalej, jak to będzie szło, bo jeszcze mówimy sobie kilkadziesiąt, no może kilka, no może będzie około 20, ponad 20 hektarów, około 20 hektarów jeszcze przed nami, więc zobaczymy, jak to będzie dalej się kształtowało. Część jeszcze musi wyjechać na mokro, resztę będę suszył, więc zobaczymy, jak te kolejne suszarnie będą szły, ale te dwie dzisiejsze w końcu, najpierw było sucho, w sensie, że kukurydza była sucha, szło w miarę dobrze, potem były takie strzały, gdzie była bardzo mokra i teraz znowu jest sucha. Nie wiem, od czego to zależy. To samo nawożenie, odmiany o tym samym FAO, o tym samym FAO. Ja wiem, że mogą być o tym samym FAO, ale mogą się trochę różnić, ale mimo wszystko, zobaczcie, to jest 8%, 9% wilgotności więcej niż to, co wcześniej kosiłem. Tak było w środku, powiedzmy, a teraz znowu ta wilgotność spadła poniżej 30. No i od razu widać to po suszarni, widać to po procesie suszenia, potem jak kukurydza się osypuje, więc jest gitara, więc jest gitara. Jutro wznawiamy suszenie, mam nadzieję, że będziemy wznawiali też koszenie, bo się mała awaria Maćkowi zdarzyła w kombajnie. Ukosił u mnie trzy przyczepy, czy tam cztery, nie, jak to, trzy, w tym Ruska. Pojechał kosić dalej do, powiedzmy, kolejnego gospodarstwa, które jest w okolicy. Złapał kolejnego klienta u mnie, tak sobie ostatnio wspominaliśmy, że zaczynał u mnie od 20 hektarów, a teraz już ma tylu klientów, że tutaj na naszym terenie, że no, że jest zadowolony, tak to może określę. I co miałem powiedzieć jeszcze? A, no mała, mała awaria mu się przytrafiła. Mam nadzieję, że jutro się uda ją naprawić, ją usunąć. Przyjedzie dalej kosić i będziemy dalej suszyć, no. Także, a jeszcze co miałem powiedzieć, to to, że o dziwo, zaznaczam, o dziwo, mój ojciec jest zadowolony z Ruska, z PTS-a.
Mój ojciulek tak nie przepada za bardzo za tym wszystkim, co jest ruskie. Narzekał, marudził, a tam nie ma co kupić, jeszcze ruską przyczepę nam potrzeba na gospodarstwie. Jakby nie było innych. I dzisiaj pojeździł w takim mokrym, gdzie ja ledwo z fliglem wyjechałem. On z pełną PTS-ką, 18 niemal ton. Mówi bez problemu, co prawda siódemką, ale jednak biorąc pod uwagę to, co niektórzy pisali w komentarzach, że nawet siódemka na mokrym, jak wiedzie, to dramat, nie ruszy i ten. Mówi bez problemu, bez problemu. Jeszcze tak po łuku jechał, gdzie wiecie, ta tylnia oś na tandemie trochę tak w miejscu stoi, to idzie po innych śladach. Mówi super. Ja mówię, widzisz, a tak żeś narzekał na te ruskie dziadostwo. No ale no nie, jest, dobrze, dobrze. Jeszcze zobaczcie, za takie pieniądze co te 30, ja za nią dałem chyba 5 czy 6 tysięcy, przyczepa, na którą wchodzi 17, 18 ton. Nic innego nie kupi. No ja, co prawda przydałoby się, żeby to do tyłu też kiprowało, no ale mamy tutaj dwie skrzynie. Te dwie skrzynie idealnie mi pasują pod kosze zsypowe. Do wiaty też da się sypnąć, także ja jestem mega zadowolony. I to będzie na tyle. Szybki rzut na suszarnię. Trzymajcie się. Cześć! Kolejne 25 ton suchej, nie, praktycznie w sumie 30 ton suchej kukurydzy wyjechało, bo najpierw 25 ton, później sąsiad wziął 4 tony. No to powiedzmy 29, co tutaj za bałagan? No ponad, powiedzmy niemal 30 ton. O, niemal 30 ton kukurydzy wyjechało. I na razie mamy przerwę. 15 suszarni mam wysuszonych. Myślę, że jeszcze z 15 będzie. Jeszcze z 15 będzie, czyli jakieś 140 ton wysuszonych, może ciut więcej, bo tam mam tutaj pomiędzy 140 a 150 ton wysuszonych, tak plus minus po 10 ton, no nawet powinno być ciut lepiej niż 10 ton na suszarni przy takiej wilgotności. No i mamy pauzę niestety. Mamy teraz chwilowo pauzę, ponieważ Maciek nie dostał części do kombajnu na już. Będą one dopiero jutro. Zanim pojedzie, zanim złoży, może jeszcze jedną suszarnię się uda zrobić jutro, no i wtedy kolejne. Natomiast mają przyjść znowu na weekend deszcze jakieś, więc no nie zaszalejemy z tym suszeniem. No ale myślę, że ze 3 suszarnie jeszcze w tym tygodniu udałoby się zrobić. Jakby się udało więcej, to by było super. Jak się nie uda, no to trudno, będziemy dalej polować na pogodę i dalej no i dalej kosić. No co tu zrobić? Dalej kosić, dalej kosić. No także tak to wygląda. Będę miał akurat teraz chwilę, żeby ją przeserwisować, posmarować wszystko, tam troszkę pasek naciągnąć, bo zobaczcie, ma już trochę luz, widać po tym, jak się trzęsie.
O, więc trzeba go naciągnąć, posmarować, tutaj wyczyścić. Tu mi się trochę wczoraj wysypało, bo się u góry przypchało, karton wpadł, czy tam coś, już teraz nawet nie wiem. I przesypało się, więc tutaj muszę posprzątać to, ten kurz zabrać, ten cały bałagan, który tu jest, tutaj przy wysypywaniu trochę wylatuje, bo mam za wysoko, za wysokie są te belki względem tego kosza i niestety, jak widzicie, bokami się rozsypuje. No i tak to wygląda, więc chwila przerwy. Będę jechał po siano dla koni do znajomego. Widzicie, jaki to jest bałagan. Trzy suszarnie, a bałagan jak nie powiem co. Ponownie witam Was z koszenia kukurydzy. Bardzo podobna perspektywa jak w ostatnim filmie na początku. Jednak tym razem inny ciągnik. Tata pojechał już 6620, gdzieś tam stoi w kukurydzy. Maciek już kosi. Oczywiście jak wyjechaliśmy z domu, zaczęło padać, bo to ostatnio to jest taka u nas tradycja. Bierzemy się za koszenie kukurydzy, a tam pada. Kolejne zmagania z Bruce Lee. Zaraz będę na polu, pokażę Wam dokładnie, jak to tam wygląda. I opowiem troszeczkę jeszcze o agrotechnice, bo były pytania na ten temat. Widzę, tatuś wsiadł już do kombajnu, ciągnik zaniechał i jeździ. W sumie nie dziwię się, też bym nie siedział. Dobra, dwa, trzy słowa o agrotechnice. Tak jak na każdym polu poszedł obornik kurzęcy około 6, może 7 ton na hektar. Dodatkowo nie Polidap, Polifoska siódemka w podsiewacz i uważam, że jednak na naszych cięższych ziemiach Polidap jest lepszym wyborem. I już no, jakby idąc, myśląc o tym, idąc w tym kierunku, zakupiłem właśnie na kolejny rok Polidap. I do tego, słuchajcie, mocznik Urea z inhibitorem w ilości chyba 100, 220 kg na hektar. Po wschodach zabieg herbicydowy, Corrida pakiem, czyli Ikanos, Notos i Valentia, z tym, że tam, gdzie ma być siana kukurydza, a tutaj ma być siana kukurydza, czyli tutaj, że tak powiem, wyrzuciłem stąd Notosa, czyli Mezotrion i dodałem telbuzynomatrynę, telbulozytrynę, coś takiego. Mylą mi się te nazwy, bo w kukurydzy tak nie mam doświadczenia jeszcze. A również zapomniałem nazwy środka, nie pamiętam dokładnie, co to, jaka była nazwa handlowa. Telbutylozazyna, telbulotrynonazyna, a tam. Chodzi o to, że no niestety mezotrion Dany, on działa też doglebowo, no i po nim nie można siać grochu właśnie, stąd też takie rozwiązanie tutaj po nie negocjacjach, Jezu, jak to się mówi? Już mi brakuje słów po prostu z tego wszystkiego. Po przedyskutowaniu tego tematu właśnie powiedziano mi, żeby wymienić sobie te środki i tak też zrobiłem. Uwaga co do stokłosy, że jak jest stokłosa, to trzeba zastosować większą dawkę niż litr Ikanosa, czyli to jest nikosulfuron, tak? Jak dobrze pamiętam. Jakby coś, to weźcie mnie poprawcie, a ja też postaram się może jakiś napis dodać, albo w opisie filmu też dodam. Także jeżeli chodzi o tutaj odchwaszczanie, no to zobaczcie, no jest czysto. O, tu jest ten dołek, gdzie my się z rozrzutnikiem utopiliśmy. I ogólnie zobaczcie, tu gdzieś widziałem skrzyp chyba, tak. Ale ogólnie jest czyściutko i na tym koniec zabawy, czyli nawożenie najpierw przedsiewne, znaczy wiadomo, uprawa, nawożenie, siew, no i tutaj zasiany Bruce Lee, tak jak mówiłem, odchwaszczanie i to jest wszystko i czekamy do zbiorów i to jest tutaj w końcu, a jeszcze liście są takie zielonkawe, takie jeszcze nie są do końca żółte, ale to może i dobrze, bo wtedy to się jeszcze ładnie nam dosycha. O, tata dzwoni, muszę odebrać. I tak jak wspomniałem, kurna, Olek, idzie deszcz, ja pierdzielę, co za pogoda. No jest listopad w sumie, więc nie ma co narzekać. Jakby śnieg padał, to człowiek mógłby narzekać, chociaż też nie do końca, bo śnieg w listopadzie to nic nadzwyczajnego. Idę zaraz po drugi ciągnik, postawię go tutaj, tego zaraz będziemy zabierać. Tak jak wspomniałem, odmiana Bruce Lee. No i tutaj w końcu to leci tak jak powinno, tak jak mówiłem ostatnim razem. Miejmy nadzieję, że te takie nasze szacowane 13 ton, że to się utrzyma i że to będzie tak leciało. No jest obsada, są kolby, w teorii jest wszystko, co być powinno, więc no tylko żeby plon był, tylko tego nam brakuje, tylko i wyłącznie plonu. Tu jest dosyć fajny, długi kawałek, tu się bardzo fajnie uprawia, bardzo fajnie sieje, bardzo fajnie kosi. Także deszczu, uciekaj. Bierzemy się, chcielibyśmy dzisiaj skosić. Słuchajcie, chcielibyśmy dzisiaj skosić jakieś tam ze 150 ton może i część na suszarnię, a część jedzie do skupu, bo w końcu muszę się wywiązać, chcąc, nie chcąc, muszę te 60 ton brakujące wywieźć. Więc tak to wygląda. Kurde, pada coraz mocniej. Nie miało dzisiaj padać, a pada. No i co? I nic.
Fajna ta siódemeczka nasza. Tak jak ostatnio mówiłem, no tata jest wręcz bardzo zadowolony z tej przyczepy, o dziwo. Podmianka ciągników. Tata bierze MCK z Wojtka przyczepą, a ja siódemką jadę do gospodarstwa, na gospodarstwo się rozładować. I tak będziemy się zmieniali właśnie. Tata będzie jeździł na polu, a ja będę tutaj, że tak powiem, oporządzał maszyny i wywoził na halę. Ja wiem, gdzie mam sobie wysypać. Raz wysypię na halę, raz wysypię pod silosy. No i chyba po prostu sprytniej też mi to idzie, aniżeli tacie. Tata wiadomo, on więcej na kombajnie, jemu dużo lepiej na kombajnie idzie, a mi idzie po prostu lepiej w transporcie, czy też w rozładunku. Teściu przyjechał, będzie pilnował suszarni, także możemy sobie pozwolić na coś takiego jak najbardziej. Aczkolwiek myślę, że też, że teraz sami tak miałem powiedzieć, że teraz powinno w miarę dobrze iść, bo będziemy na trzy przyczepy jeździć, więc mam nadzieję, że się wyrobimy z odbiorem. Pamiętacie, gdy ja się utopiłem opryskiwaczem, mówiłem, bo tu był taki przekop. No i właśnie teraz się ciągnik utopił z przyczepą. Będziemy próbowali kombajnem, a ja z tyłu wezmę MCK. Ja pierdzielę, po osie wpadła. Tu był przekop zrobiony. Tu był przekop ten wodociągowy, co ja kiedyś wpadłem. A ja z tyłu spróbuję MCK-iem za zaczep pchnąć. Siedzi po osie prawie. Ja, a tu kombajn siadł obok. O. No tak, tu jest przekop. Zamysł jest taki. Ja pcham z tyłu turem o zaczep, a kombajn ciągnie. Nie wiem, nikt nie dał żadnego sygnału, żeby próbować, kiedy nie uzgodniliśmy w sumie. Więc będę czekał na rozwój wydarzeń. Dobra, kombajn pomału podjeżdża. Ja już jestem też gotowy. Tylko teraz gazu. Kombajn gazu, ja gazu. A przyczepa. Jedź, łajzo. Juhu! Łe, kurna. Co wy robicie? To ci jedź, jedź. Jedź teraz, jak już poszło, to trzeba jechać. Powiem wam, że troszkę byłem osrany, że nie pójdzie.
Ale poszło. I teraz zmiana bociana, ja wsiadam do Fliegla, a ojczulek tutaj bawi się tym. I tyle. I gra muzyka. No kurde, udało się. A powiem wam, że naprawdę myślałem, że nic z tego nie będzie. Siada to gówno, to ja gówno nie przyczepa. Koła są gówno, bo przyczepa jest spoko. Ale koła to nie jest fajne. Nic a nic. Siódemeczka czeka na doładunek. 6-6 stoi pusty. O kurna, burta z tyłu nie zapięta. No i tu pan kombajnista jadzie. O, luks. Jadę chwilę o, ła, kurde, pojeździć. A już kurde myślałem, że nie pójdzie ta przyczepa. Bo nie wiem, czy ojciec sam ruszył najpierw?
Szła. On ruszył i ujechał metr i to wpadło tam, bo coś kopane było czy coś.
W drugą. No tak, ale nie, jak już ciągnęliśmy.
No to.
Nie, no bo on ruszył, stanął i dopiero to jakbyś ty ruszył.
A ja nie wiem, czy lina się napięła, czy co.
I potem go żeś mało tu znowu on nie stanął, kawałek tam z 15 metrów dalej, co ty żeś się zatrzymał, a on tam znowu wpadł i dopiero żeś pojechał dalej i...
Bo mi tam mrugał. Ja mówiłem, że jak ja ruszę, to będziemy jechali aż do końca. No ale on tam mi mrugał coś, no to się stanąłem, ale to...
A ja tak samo myślałem. No, a to trzeba już do końca. Chociaż z drugiej strony może dobrze, bo tam trzeba też z rozpędu wjechać. Bo to nie jest hop siup. Tak. No ale ten Rusek dobry, bo tam Kazik ostatnio mówił, że tam tak mi marudził, jak chciałem kupić, a teraz mówi, kurde, mówi z tym Ruskiem, ostatnio jak on odwoził. To mówi, kurde, normalnie idzie, nigdzie nie siada, mówi, a z tym fliglem to strach ruszyć, to mówi, na wprost musi stać.
No ta zemsta Hitlera to jest jawi.
To jo. Tak jak mówisz, panie, tak jak mówisz.
Panie, a co?
Dopóki nie wpadniesz, nie przerwiesz tego, nie?
Jo.
To idzie górą jechać. A jak już przerwiesz, tu jest kaplica. Tak ogólnie ładny kawałek, nie? Długi, tylko te kliny takie, kurde, upierdliwe.
No, kawałek luz. No jakby tak wypieprzył tą fotowoltaikę, wypieprzył to gospodarstwo, stóp, tą drogę,
Stuk. <laughs> Ja.
to wtedy by był.
I tak jest git. Tak jest git, nie ma co narzekać.
Dobrze, że ja wziąłem w sumie tego małego i tą Wojtka przyczepę, bo to zawsze ciut szybciej. Znaczy, mniej musisz stać. O, źle powiedziałem. By się przydała taka mała przeładowcza, taka tam 10-tonowa. I by tylko te klępy stały przy drodze, a tam by tylko woził.
No, może jo. No ale musiałby ten do niej mieć wtedy 250 koni zapięty, żeby to przejdzie.
Ja mówię 10-tonowa, a nie taką tam landarę na tiry. Chodzi o to, żeby odebrać tylko z kombajnu i wozić do tego. Na przyczepy.
No ale co? Wtedy 200 koni musiałoby być.
Czemu?
150, a co? 150 byś założył i wtedy co? Aha, tutaj torf, tu nie wjadę, to?
No dobra, no ale to by najwyżej po zbiorniku woził. To i tak już jest lepiej.
No jo.
Bo byś z biegu cały czas sypał, a ona by tylko ciach, ciach przeleciał.
No, a następny ciągnik, następny operator.
O, tu jest problem. Znaczy wiesz co, może jak nawet operator by wystarczył, ale następny ciągnik, bo to trzema i tak by musiał wozić, bo wtedy byś nie tracił czasu na te zjeżdżanie. Dobra, tu panie dość. Kurde.
Cały rusek zapłacony, to nie...
Nie, z tamtej strony jeszcze luzu, a luzu jest.
A ja tam zajadę. A to nie leasing. Cały zapłacony masz. <laughs>
<laughs> Ja. Ty zajedziesz, ale potem ja będę kukurydzę zbierał po drodze.
Ja muszę to kurde kamerkę zrobić, żeby tu ten kabel, mam, a nie ma czasu wyciągać kabla i to tak jest.
Kamerkę, a. Zawsze coś. Dobra. Może ten klin to zmieścić może na fligla, co?
A cholera wie, ile tego tu zostało.
No, bo to takie tam...
Kto to tu teraz widzi, nie sięgnie.
Ja myślę, że jak tu skończysz, to chyba trzeba jechać na tą drugą stronę i bo co tam po nocy te góry kosić?
A ja wiem.
Co?
A ja wiem.
No bo ja se przeliczę ile mam i może fajeran będzie, no nie wiem. Dobra, zobaczymy.
A panie, luks, patrz jak wyszło, panie, końcówka.
Idealnie. Przypadkowo, ale idealnie.
Jo, no gdzie przypadkowo, to było wszystko wliczone, jak tylko wjechałem w pole, nie?
Od razu wiedziałeś.
I już wiedziałem jak
Wiedziałeś, że tam trzeba trzy rządki ominąć, żeby tu...
jo, żeby tu na pół pasowało, 100 metrów dalej.
Weszło. O jest, kurde. Wyższa matematyka, fizyka kwantowa. Ale też taka nie za wysoka, nie?
Nie.
Chociaż w sumie... No nie.
Ale patrz jak czysto płanie, no petarda, to?
Czysto, nie? Ale bo mnie tam właśnie ktoś pytał, czym tu odchwaszczałem. Już mówiłem, to miałem...
Corrida Pak. Czysto, czysto, ładnie, elegancko. To zamiast mezotrionu, bo tu jak mam groch siać, to trzeba, to mezotrionie nie można, to wywaliłem mezotrion i dołożyłem, kurde, zapomniałem jak to się nazywa. Tezosar chyba. Sam ten tezosar, to jest coś tam, coś tam, na ty. I wtedy po tym można siać groch. No więc, ale taki o, taki jest luksusowo, elegancko, czyściutko.
No, potem też można było siać, to trzeba było wyzorać.
Nie, nie można w ogóle.
<laughs> Nawet porce.
Nawet porce. Buraków, grochu, nie wiem czego tam jeszcze, ale nie można nawet porce nie zasiejesz. Chyba tylko kukurydza i jakieś tam zboża jare. A tak ni czorta. Na tym torfie to lepiej rośnie w górę, ale aby kolby miała lepsze. Bo to, że ona w górę rośnie, to tam pali o licho.
Ale jak to od razu mniejsza, nie?
Jo, jo, jo. Od razu, no. No naprawdę, ładnie, czysto, kurde. Ale widać, ta ziemia też jest taka jaka? Taka inna. Że to nie glina.
Jo, no napowietrzona taka, lżejsza taka.
Jo. No.
Nie, taka zlewna, o.
O, widzisz. Jak żeś fachowo powiedział. Chciałoby się, żeby było wszystko fajnie, pięknie, ale niestety. Co ja robię? Kurde, mamy kapcia w kole przednim, lewym. I już dupa. Na szczęście wyjechałem z wagi i widzę, taka chmurka pieprznęła, taka piu! Mówię, kurna, no nijak powietrze zeszło z koła. No i tak. Zeszło nam powietrze z koła. Kurde, zaś. Zaś problem. Nieduży, po nieduży, ale jednak. Wyleciało? Tak? O, tak to wygląda. A sytuację w miarę udało się opanować. Ja wracam MC-kiem, a tata tutaj będzie podjeżdżał jeszcze. Ale i tak zaraz będziemy kończyć. Będziemy robić finito. Nic nie widać. A już 17 albo 18 suszarnia się wystudziła. Zaraz przestawiam ją na wysyp. Ładuję kolejną i czekam na auto z saletrosanem. Ma dzisiaj przyjechać auto z saletrosanem, z nawozem, więc też późno wieczorny rozładunek będzie.